Cześć, dzień dobry. Witam Was w podcaście I T i Biznes. Nazywam się Grzegorz Tabor i na co dzień prowadzę trzy firmy, w tym firmę programistyczną, agencję doradczo-rekrutacyjną i SaaS do monitoringu cen konkurencji dla e-commerce. Podcast I T i Biznes kieruję do właścicieli firm oraz menadżerów, którzy na co dzień współpracują w swoich firmach często i dużo z szeroko pojętym I T i chcieliby realizować owe projekty I T bardziej świadomie i skuteczniej. Odcinek czternasty. Czy potrzebujesz C T O do zarządzania swoim zespołem I T? Dziewięć pytań, które pomogą urealnić tę potrzebę. Realizacja różnych przedsięwzięć na styku I T i biznesu to często niełatwa sztuka. Trzeba pogodzić nagłe potrzeby biznesowe, plany długoterminowe, rentowność tej inwestycji, sprawy technologiczne, zarządzanie problemami pojawiającymi się ad hoc, czy też wyzwaniami H R-owymi związanymi z zespołami technicznymi oraz nietechnicznymi, a także często też rywalizacją między różnymi działami w firmie oraz ich priorytetami. W nawiązaniu do wskazanych rzeczy, w dzisiejszym odcinku opowiem o tym, kim jest C T O, jaką pełni on rolę w organizacji, w czym powinien wspierać C T O firmę i zespoły, a także zadam dziewięć pytań, które wskażą różne problemy, które chce się rozwiązywać poprzez zatrudnienie C T O, a które da się często rozwiązać w inny sposób warty rozważenia. Zatem nie przedłużając, serdecznie zapraszam do odsłuchania dzisiejszego odcinka. Cześć, dzień dobry. Rozpoczynamy odcinek, w którym przyjdzie mi się zmierzyć z pytaniem, czy potrzebujesz C T O do zarządzania swoim zespołem I T? Odpowiedź na to pytanie brzmi: to zależy od tego, jak bardzo wyczerpałeś, wyczerpałaś już inne możliwości organizacyjne. Wiem, trochę brzmi enigmatycznie, ale zacznijmy od początku. Kim jest C T O? C T O to skrót od Chief Technology Officer, czyli szef działu technicznego, technologicznego. Kiedy zatrudniamy szefa sprzedaży czy marketingu, ma on zarządzać zespołem, który będzie dowoził sprzedaż bądź leady w dużym uproszczeniu. Podobnie jest z C T O. Zatrudniamy go wtedy, kiedy chcemy, aby zarządzał on zespołem I T, który będzie dowoził Twoje projekty realizowane in-house. Czasami zatrudnia się też C T O w ogóle na starcie budowy zespołu, aby wspomógł on działania rekrutacyjne i poukładał cały proces wytwarzania oprogramowania. Wtedy pełni on też rolę analityka czy product ownera na wczesnym etapie, czasem też pełni rolę wsparcia H R-u, więc też, też to się zdarza. Zdarza się, że mylnie podchodzi się do tematu tak, że zatrudnia się C T O, który będzie pełnił niejako rolę organizatora prac projektowych, testera projektu, lidera technicznego. Jednocześnie czasami taka osoba też programuje, ale nie przekłada się to efektywnie na wykorzystanie czasu tej osoby.
Ale nie przekłada się to na efektywne wykorzystanie czasu tej osoby, który to czas raczej nie należy do najtańszych, z uwagi na to, że C T O na dziś w Polsce jest naprawdę mało. C T O z mojej perspektywy to osoba, która musi bardzo dobrze rozumieć kwestie biznesowe, rozumieć bardzo dobrze kwestie techniczne i umieć ze sobą te dwa światy połączyć. Po pierwsze poprzez dobrą organizację procesu komunikacji i realizacji zadań dla zespołu oraz biznesu. Po drugie poprzez zadbanie o urealnianie na bieżąco obu stron. Po trzecie poprzez pomoc w planowaniu strategicznym, a także w ustaleniu, co warto robić in-house, a co można zlecić na zewnątrz. I po czwarte powinien pomóc w ugaszeniu najtrudniejszych sytuacji, kiedy jedna ze stron się zatnie, w cudzysłowie zatnie. Co mam na myśli poprzez zacięcie się jednej ze stron? Chodzi o moment, kiedy zespół techniczny mówi, że się czegoś nie da zrobić, albo będzie to bardzo czasochłonne, albo o moment, kiedy ktoś z biznesu mówi, że coś jest potrzebne na za dwa, trzy dni albo na wczoraj i trzeba wypracować kompromis, co się da w takim czasie zrobić i będzie spełniało też oczekiwania biznesowe, a co można zrobić jako doszlifowanie później. W tego typu sytuacjach w zespole może brakować tej takiej trzeciej strony, takiego mostu między właśnie biznesem a zespołem technicznym, która właśnie będzie takim łącznikiem i to właśnie powinna być jedna z ról C T O. I skoro już wiemy, kim ten C T O jest i jak on powinien wspierać firmę, zadajmy sobie dziewięć pytań, czy przedstawmy dziewięć sytuacji, które urealnią nam potrzebę zatrudnienia takiej osoby. Bo z mojego doświadczenia wynika, że w firmach często pomysł pojawienia się C T O, czy pomysł zatrudnienia C T O wynika trochę z potrzeby chwili, czyli właśnie są różne sytuacje, które powodują, że taka pierwsza myśl albo pierwsza sugestia też różnych agencji rekrutacyjnych to jest: masz jakiś problem z zespołem I T, z jego zarządzaniem, z czymkolwiek, zatrudnij C T O. Ale chciałbym tutaj pokazać też alternatywną drogę, to znaczy to, że jeżeli skupimy się dużo bardziej na tym problemie, jaki mamy do rozwiązania, albo na sytuacji przede wszystkim, którą mamy w swojej konkretnej firmie, to być może tutaj okaże się, że to wcale nie C T O jest rozwiązaniem naszych wszystkich problemów, tylko być może potrzeba nam innej osoby. No i teraz właśnie jakiej osoby, to o tym sobie opowiemy w kontekście danej sytuacji, danego pytania. No i pytanie pierwsze, czy sytuacja numer jeden, to chcę przejść ze współpracy z Software House'em na zespół zewnętrzny, czy powinienem zacząć od zatrudnienia C T O? Czyli to jest taki przypadek, kiedy współpracujesz długoterminowo z Software House'em, masz zespół, z którym prowadzisz bieżącą współpracę, no ale z jakiegoś powodu chcesz przejść na współpracę z zespołem wewnętrznym. Czyli chcesz zakończyć współpracę z Software House'em i zacząć współpracę ze swoim zespołem wewnętrznym. I teraz pytanie, czy powinieneś zacząć od zatrudnienia C T O?
I tak naprawdę na początek powinieneś, powinnaś się zastanowić na tym etapie, dlaczego, jaki jest powód przejścia ze współpracy z Software House'em na zespół wewnętrzny i według tego powodu tak naprawdę zastanowić się, jak też będzie wyglądał proces, plan takiego przejścia, jak sobie to wyobrażasz. No bo inaczej ten proces będzie przebiegał, będzie bardziej krótki, jeżeli już teraz jesteś na przykład niezadowolony, niezadowolona ze współpracy z Software House'em, no i chcesz po prostu z tej współpracy zrezygnować, nie chcesz już ufać Software House'om, chcesz po prostu zbudować zespół wewnętrzny, czujesz, że dla twojej organizacji to będzie efektywnie lepsze, no to ten proces będzie na pewno bardziej krótkoterminowy niż proces, gdzie chcesz przejść na współpracę z zespołem wewnętrznym, ale współpraca z Software House'em się układa, powody to twoje dlaczego jest zupełnie inne. Wtedy na pewno warto ten proces wydłużyć, zrobić go bardziej na spokojnie. No i też według tego należy się zastanowić, czy C T O tutaj jest potrzebny. Jeżeli nie masz wizji tego przejścia, tego jak to powinno wyglądać i nie przychodzi ci ona do głowy w ciągu pierwszych pięciu minut myślenia na ten temat, to tutaj faktycznie mógłby ci pomóc C T O, ale może ci też pomóc po prostu doświadczony programista, tak zwany tech lead, czyli osoba, która zarządzała do tej pory zespołem programistów typowo od tej strony technicznej i być może takiej osoby tutaj potrzebujesz. I teraz w sytuacji, w której już współpracujesz z Software House'em, no i chcesz ten zespół wewnętrzny budować na spokojnie, to ja budowę tego zespołu zacząłbym na początek od zatrudnienia product ownera u ciebie in-house, czyli u ciebie wewnętrznie. Ten, ta osoba, ten product owner powinna na dzień dobry zdjąć z ciebie kwestię przekazywania zadań do firmy programistycznej, co już spowoduje odblokowanie ci czasu. Powinna też przejąć od ciebie taką bieżącą komunikację, potwierdzanie postępów, odbiory zadań od strony takiej biznesowo-funkcjonalnej. Czyli to powinna być osoba, która będzie łącznikiem między twoimi wizjami, potrzebami, a firmą programistyczną. I do tego, będąc na tym etapie, że chcesz mieć ten zespół wewnętrzny, zatrudniłbym też programistę, który docelowo miałby pełnić rolę tech leada. No i ten programista mógłby już zacząć programować zadania z zespołem Software House'u i powoli też przejmować wiedzę techniczną o projekcie. I dzięki takiemu połączeniu masz z jednej strony product ownera, który zaczyna już ci odblokowywać czas, masz programistę, który już zaczyna zdobywać wiedzę o projekcie i długoterminowo przejmujesz sobie utrzymanie i rozwój tego projektu na swój zespół wewnętrzny, którego to zalążek zespołu już masz. I ten zespół już od samego początku jest efektywny, bo masz programistę, który faktycznie realizuje na przykład jakieś nowe feature'y albo coś organizuje w projekcie, dzięki czemu on już zbiera doświadczenia i już zaczyna być tą osobą z twojej firmy, która zaczyna też ten proces lepiej rozumieć od strony technicznej. Z drugiej strony masz product ownera, który też już pokrywa taką z reguły największą bolączkę we współpracy z Software House'em, czyli po prostu jest osobą, która u ciebie w firmie za tą współpracę odpowiada, a docelowo ten product owner będzie współpracował już z tym zespołem wewnętrznym. W tego typu sytuacjach agencje rekrutacyjne z reguły doradzają właśnie zatrudnienie C T O jako pierwszej takiej osoby technicznej, no ale warto się nad tym zastanowić. Tutaj jeszcze raz podkreślam, jakie są twoje główne bolączki obecnej współpracy z tym obecnym software house'em i tutaj rozwiązanie tych bolączek, zanim zdecydujesz się zatrudnić C T O. To jest na pewno taka, taka pierwsza rzecz. Teraz druga sytuacja. Nie umiem się dogadać z moimi programistami w zespole in-house, czy powinienem zatrudnić C T O? I teraz, jeżeli przekazujesz swoje potrzeby biznesowe bezpośrednio do swoich programistów, czyli twój zespół I T składa się głównie bądź tylko z programistów, to trzeba na pewno pomyśleć o kimś, kto będzie takim pośrednikiem, czy tutaj będzie właśnie tym product ownerem czy analitykiem, który twoje wizje biznesowe będzie przekazywał na zespół techniczny, czyli ma to służyć temu, że ty swoje wizje i potrzeby biznesowe przekazujesz tej osobie bardziej w formie krótkiej notatki, krótkiej rozmowy, natomiast to ta osoba zastanawia się, jak coś powinno wyglądać dokładnie i rozpisuje to zespołowi na zadania techniczne. Jest takim buforem między tobą a zespołem technicznym. I tutaj bardzo ważne jest to, żeby taka osoba była, więc jeżeli jej nie ma, na pewno warto o niej pomyśleć. Jeżeli już masz product ownera, ale nie umiesz się dogadać z programistami co do na przykład terminów, to może być jeszcze kwestia albo rozszerzenia zakresu obowiązków tej osoby o bycie project managerem, jeżeli ma ku temu też kompetencje, lub po prostu zatrudnienia project managera, który będzie organizował priorytety, zadania, organizował listy zadań dla programistów na przykład na dany dzień czy, czy na dany tydzień. Tutaj też warto się nad tym zastanowić. Jeżeli się nie umiesz dogadać z kolei z programistami w kwestiach technicznych, czyli programiści przychodzą do ciebie, mówią, że mogą coś zrobić, ale to wymaga zmiany w jakiejś encji, zrobienia jakiegoś repozytorium i jakichś różnych rzeczy, o których kompletnie nie masz pojęcia, czyli są to takie kwestie typowo, typowo techniczne, to możesz zawsze, to jest najprostsza metoda, poprosić kogoś z zespołu, kto z programistów jednak mówi takim najprostszym, najmniej technicznym językiem, czyli takiego mówiącego najbardziej biznesowo z programistów, poprosić o wytłumaczenie tak najprościej jak się da, a idealnie to na przykładach rzeczy, co do których nie umiesz podjąć decyzji. To też jest tak, że na przykład zespół mówi, że powinniśmy zmienić technologię z jakiejś na jakąś, albo przepisać aplikację na jakąś nową technologię. Jako osoba biznesowa skąd masz wiedzieć, co wybrać? Ano, musisz poprosić zespołu o to, żeby ci to ktoś wytłumaczył, czyli nie wiem, niech ktoś przygotuje zestawienie obu technologii i wytłumaczy, dlaczego to jest potrzebne, co to da biznesowo, jak to będzie wpływało na całość twojej aplikacji, twojego systemu długoterminowo. Jeżeli nie zadasz tych pytań, no to tutaj będzie na pewno trudniej się dogadać, no i tobie też trudniej podejmować tego typu decyzje techniczne. Natomiast jeżeli te wszystkie osoby masz i nadal nie umiecie się dogadać, albo próbowałeś, próbowałaś tych metod i to też nie działało, to może być już pora na C T O, czyli już z kolei tutaj na pośrednika między tobą a zespołem e, technicznym. Natomiast czy ten C T O powinien być zatrudniony na pełny etat, na pół etatu, czy w formie takiego C T O doraźne, doraźnie dostępnego na godziny, to już zależy tak naprawdę od ilości takich sytuacji, jakie mają miejsce. No i też nie ukrywajmy od twojego budżetu, czyli na ile ta osoba wniesie wartość do twojej organizacji, to też trochę zależy od wielkości zespołu, ale o tym sobie powiemy za chwilę. Sytuacja trzecia. Moje potrzeby biznesowe nie są zrozumiane tak, jakbym tego oczekiwał, oczekiwała. Czyli to jest sytuacja, w której przychodzisz z tymi potrzebami biznesowymi, ale nie do końca zespół realizuje to tak, jak finalnie byś chciał, chciała. Tutaj jest tak, że często warto jest, jeżeli już te potrzeby zostaną przez ciebie przekazane, czy to do product ownera, czy jednak bezpośrednio do zespołu, jeżeli takiego product ownera jeszcze nie masz w zespole, to warto jest poprosić zespół o jakąś wizualizację, o jakiś tak zwany proof of concept, czyli jakąś minimalną wersję, taką, która pozwoli już coś przeklikać, już coś zobaczyć, czyli generalnie, żeby zespół jak najmniej czasu poświęcił na realizację, kontra, e, kontra to, żebyś jak najszybciej mógł, mogła po prostu zobaczyć jakieś efekty i zderzyć je z rzeczywistością, czy to o coś takiego ci chodziło. Dzięki takiemu podejściu, realizując tę pracę etapami, może się okazać, że dużo szybciej urealnicie, jak coś powinno wyglądać biznesowo lub sobie wytłumaczycie. Jeżeli próbowałeś już tej metody i ona nie działała, no to tutaj może być już to faktycznie moment, kiedy ten C T O po prostu zdjąłby to z ciebie e, i z twoich barków. Sytuacja czwarta. Mój projekt jest oddawany z błędami. Zgłaszam ludziom potrzeby dodatkowych testów, ale to nie daje żadnych rezultatów. Czyli sytuacja, w której ty do, twoje potrzeby biznesowe są rozumiane dobrze, ale otrzymujesz projekt, który nie działa lub ma jakieś pojedyncze błędy, które nie pozwalają go uznać za zamknięty. No i teraz tak, tutaj podstawowe pytanie, jakie mi się pojawia, to kto testuje twój projekt? Czy są to programiści, czy to jest już jakiś dedykowany tester? Teraz jeżeli już tester, to czy ma on rozpisane różnego rodzaju scenariusze testowe? Czy dla zadań, dla których ten tester prowadzi właśnie testy, są ustalane kryteria odbioru? Tutaj warto jeszcze o tę kwestię zadbać, czyli zadbać o to, żeby projekt nie był testowany przez programistów, tylko przez testera, żeby tester testował według rozpisanych scenariuszy testowych. W ostateczności, jeżeli na to nie ma czasu, to żeby zadania miały bardzo dobrze, dokładnie ustalone kryteria odbioru, również od strony biznesowej. Kryteria odbioru w tym wypadku mają oznaczać, co ty byś zrobił, sprawdzając to zadanie, żeby uznać, że ono faktycznie jest zamknięte, zakończone i tak może być uruchomione docelowo.
I teraz jeżeli o te kwestie zadbałeś, zadbałaś i to nadal nie daje rezultatu, nadal pojawiają się błędy, no i zakładasz, że to nie jest kwestia po prostu tego, że ktoś źle testuje, tylko są jakieś inne powody, to warto zasięgnąć porady na przykład doświadczonego testera z zewnątrz, który sam proces testów poukłada i doradzi, jak go w ogóle zrobić. Bo tutaj wbrew pozorom to może być dużo bardziej wartościowa usługa niż wsparcie stricte C T O w tym konkretnym wypadku, czyli wsparcie po prostu testera z zewnątrz, który zobaczy, jak te testy są mm, realizowane, no i pomoże po prostu je realizować lepiej. Tutaj C T O niekoniecznie może dobrze pomóc. Sytuacja piąta. Prowadzę taką stałą współpracę z Software House'em, z firmą programistyczną, ale nie mam czasu na przekazywanie zadań. Dodatkowo jeszcze Software House chce, żebym rozpisywał, rozpisywała te zadania dokładniej, na co kompletnie nie mam czasu. I tutaj podpowiedź taka numer jeden jeszcze przed C T O to na pewno czy to analityk, czy product owner in-house. Trochę się z tym na dzisiaj powielam, ale powielam się dlatego, że tutaj to często jest mylone jakby z tym, że właśnie myślę sobie o tym, że chcę zatrudnić zespół wewnętrzny, mam już współpracę z Software House'em, więc pierwsza osoba to C T O, ale tak naprawdę czy tutaj potrzebny jest C T O, żeby rozpisywać zadania do Software House'u? No nie, potrzebny jest product owner czy analityk, który będzie w stanie twoje wizje przekuwać na zadania i potrzebna jest wizja procesu, jak on w ogóle ten proces komunikacji z danym Software House'em wygląda. Tu ewentualnie w zakresie tego procesu faktycznie C T O mógłby pomóc, ale dobry product owner też sobie z tym poradzi. Sytuacja szósta. Chcę uniezależnić swoje działania I T od firm zewnętrznych. Czyli też z jakiegoś powodu pojawia się sytuacja, że chcesz zbudować zespół wewnętrzny, który spowoduje, że uniezależniasz swoje tematy programistyczne czy tematy I T od firm zewnętrznych. Na pewno zadaj sobie po pierwsze pytanie dlaczego i oceń, na ile ten twój powód jest realnie, obiektywnie racjonalny. Realnie, obiektywnie racjonalny, tak, tak to nazwałem, ale naprawdę tutaj wymaga to podkreślenia, bo czasem okazuje się, że pewne rzeczy można po prostu dogadać z firmą i może być to znacznie prostsze niż budowanie swojego własnego zespołu. Natomiast generalnie, jeżeli mm, czujesz, że twój powód jest faktycznie obiektywny, no to drugi krok, jaki bym w ramach tego punktu uniezależniania swoich działań I T od firm zewnętrznych zrobił, to jest oszacowanie, ilu programistów w zespole potrzebujesz, czyli na ile faktycznie dużo masz potrzeb. I teraz w zależności od tego, czy masz tutaj potrzebę na większy zespół bądź mniejszy, od tego bym uzależniał, czy potrzebujesz C T O, no i na jaki wymiar czasu.
Pytanie siódme. Mam duży zespół I T powyżej dziesięciu osób, który muszę sam zarządzać. Jako menadżer, który niekoniecznie, czy jako właściciel firmy, który niekoniecznie ma czas i też może możliwości do tego, żeby tym zespołem zarządzać. Czy to jest moment na zatrudnienie C T O? Uważam, że tak. W tym wypadku to jest stanowczo moment na zatrudnienie C T O. Tu jest kwestia tylko do przemyślenia, czy to będzie C T O na godziny, czy C T O już na pełny etat, ale tak naprawdę to też trochę zależy od tego, na ile dziś tobie zajmuje zarządzanie zespołem, na ile ten zespół samo sobą zarządza, na ile sam ten zespół wypracował sobie jakiś proces, na ile się go trzyma. No i tutaj na pewno też trzeba się nad tym zastanowić, zobaczyć, jak to wygląda. Natomiast przy okazji już takiego zespołu powyżej, około oczywiście powyżej dziesięciu osób, tutaj już stanowczo widziałbym C T O jako osobę, która jest potrzebna, żeby faktycznie tym działem zarządzić. Pytanie, sytuacja numer osiem. Mam mały zespół I T, taki powiedzmy kilkuosobowy, no nie wiem, do trzech, czterech osób i nie mam nim czasu zarządzać jako menadżer, właściciel. Czy to jest moment, żeby zatrudnić C T O? No i tutaj właśnie bym się zastanowił, bo z reguły w tego typu sytuacjach, kiedy ten zespół I T jest mniejszy i składa się tylko z programistów, to bardziej brakuje tech leada, który pomoże z tymi problemami technicznymi. Często brakuje project managera czy product ownera, którzy zorganizują zadania i przekażą je do zespołu, a także też odbiorą je w twoim imieniu jako przedstawiciela biznesu. I często w tych sytuacjach czy w tego typu zespołach brakuje testera, który te zadania też wesprze, jeżeli chodzi o testy. Więc szczerze mówiąc, przy tego typu zespołach rzadko kiedy jest to moment już na C T O, chyba że na takie krótkoterminowe wsparcie w kontekście poukładania procesu i ustalenia, jak ten zespół powinien funkcjonować, ewentualnie kogo w tym zespole brakuje. No chyba, że ten zespół już w ogóle nie ma żadnego procesu i wszystko się dzieje na hura i pojawiają się też trudności w pracach, no to wtedy jak najbardziej rozważyłbym wsparcie C T O takiego no, na, na pół etatu czy, czy po prostu godzinowo, ale dla tak niedużego zespołu na pewno nie zatrudniałbym C T O na pełny etat. Pytanie dziewiąte. Mój zespół nie wie, z jakich technologii czy z jakich rozwiązań technologicznych skorzystać. I czy tutaj jest to moment na zatrudnienie C T O? Myślę, że tutaj bardziej skupiłbym się, jeżeli to jest mniejszy zespół, to na konsultacjach bądź wsparciu tech leada, czyli takiego programisty, który tym zespołem programistów jest w stanie zarządzić od strony technicznej, czy też technologicznej i w tym aspekcie też po prostu doradzić, jaką technologię wybrać. Czyli stanowczo, jeżeli zespół ma problemy z tym, że nie wie, jak coś zrobić do końca technicznie, albo na przykład nie wie, z jakiej właśnie technologii skorzystać, to tutaj stanowczo tech lead.
Lub rozwiązanie numer dwa w tej sytuacji, zamiast zatrudniania C T O, to jest po prostu zorganizowanie dodatkowego czasu dla Twoich programistów na research, szkolenie i spisanie też różnych powodów i drogi, jaką oni podjęli do tego, żeby decyzję co do danego rozwiązania technologicznego wybrać. To nie do końca chodzi o to, że masz się potem z tym zapoznawać i potwierdzać, czy to jest dobra droga, czy zła, tylko bardziej danie czasu ludziom na to, żeby faktycznie mogli te rozwiązania technologiczne dobrać do swoich potrzeb. Jeżeli natomiast tego czasu nie ma, potrzebujesz rozwiązań na szybko, to tutaj po pierwsze myślę, że tech lead, po drugie w ostateczności, jeżeli czujesz, że sam tech lead jeszcze też dobierze rozwiązanie tylko od strony technicznej, ale może nie wziąć pod uwagę wielu rzeczy od strony biznesowej, wtedy C T O warto rozważyć. Podsumowując dzisiejszy odcinek, na początek zastanów się przede wszystkim, z jakim obszarem dokładnie jest problem. Czy jest to problem z zewnętrzną firmą, czy z czymś konkretnym dla Twojego zespołu wewnętrznego, czy problem z przekazywaniem zadań, czy problem z ich odbiorem. A następnie zastanów się, czy inny specjalista niż C T O jest w stanie ten obszar zaopiekować. C T O zatrudniałbym raczej później niż wcześniej, chyba że przyświeca mi tutaj taka realna wizja budowy zespołu większego, czyli takiego powyżej dziesięciu osób, z wizją też faktycznie utrzymania takiego zespołu długoterminowo. Ale tu mocno podkreślam, realna wizja faktycznego utrzymania takiego zespołu długoterminowo. Jeżeli taka wizja jest, zadań jest cała masa i po prostu ciągle tylko, e, musisz się przekazywać kolejne tematy do software house'u i myślisz o tym zespole wewnętrznym tak bardzo na poważnie, no to tutaj ten C T O w przypadku takiego dużego zespołu jak najbardziej może się przydać. E, no i co do jeszcze takich rzeczy z podsumowań, rozważyłbym w przypadku, kiedy nie byłbym pewny, czy ten C T O to już jest taki moment, czy jeszcze nie, takie wsparcie C T O na godziny na start w formie takiego interim managera, który zacząłby układanie procesu i po prostu doradził krótkoterminowo, jak podejść do tematu tu i teraz na dzisiaj i rozwiązał takie bieżące bolączki, e, ale także pomógł ułożyć taką strategię długoterminowego podejścia, jak działać z zadaniami, jak po prostu sprawić, żeby I T ten biznes twój faktycznie wspierało. Jeżeli po przesłuchaniu tego odcinka nadal zastanawiasz się, czy to już czas na zatrudnienie C T O i nie widzisz takiej jednoznacznej odpowiedzi, serdecznie zapraszam do kontaktu. Zapraszam także do subskrypcji mojego podcastu w miejscu, gdzie go aktualnie słuchasz. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. W następnym odcinku przeskoczymy do tematu współpracy na linii biznes i firma programistyczna, a mianowicie do etapu odbioru projektu od Software House'u. Opowiem tutaj o tym, na co zwrócić uwagę przy takich odbiorach, jak to powinno wyglądać i na co się przygotować. Serdecznie dziękuję i do usłyszenia w przyszły wtorek. Cześć!